Dzień dobry. Witam Państwa na spotkaniu Klubu Filmowego Online. W tych trudnych pandemicznych czasach nasze spotkania czwartkowe w Klubie Filmowym w Wojkowicach, w Miejskim Ośrodku Kultury, musieliśmy przenieść w przestrzeń wirtualną i w ten sposób będziemy się co jakiś czas spotykać. Myślę, że to też w jakiś sposób zainspiruje Państwa do oglądania filmów, do odświeżania sobie tych, które już Państwo dobrze znacie, oraz do szukania nowych pomysłów i nowych inspiracji. Dzisiejszy temat poświęcimy filmom świątecznym. Też święta się zbliżają. Takie klimaty już coraz bardziej otaczają nas zewsząd. W telewizji, w programach pojawiają się już coraz częściej w ramówkach właśnie filmy świąteczne. Są przeróżne i chciałabym chociaż spróbować troszeczkę uporządkować i skategoryzować te filmy pod względem właśnie tematyki i tego, do kogo są skierowane. Podzieliłam sobie filmy świąteczne na 7 kategorii. W każdej z nich możemy znaleźć te same tytuły, ale niekiedy są to filmy też skierowane właśnie do jakby konkretnego odbiorcy, kogoś, kto oczekuje dokładnie właśnie takiego filmu, takiego klimatu. No bo też właśnie po to są święta, aby filmy wzbudzały w nas bardzo pozytywne, ciepłe uczucia, żeby były dobrą rozrywką i ten czas umilały niż właśnie raczej w tą drugą stronę. <laughs> Dlatego mam nadzieję, że te moje przypominajki filmowe czy polecajki w jakiś sposób też Państwu pomogą się odnaleźć. Kategorii jest 7. Pierwsza kategoria, o której chciałabym powiedzieć, to filmy familijne, najbardziej popularne, czyli dla wszystkich, dla całej rodziny. No, w tej kategorii na pewno znajdzie się Kevin sam w domu i w Nowym Jorku, którego może będą Państwo oglądać, a może już mają serdecznie dosyć, ale jest to film, który tak naprawdę by wyznaczył pewien trend i filmów tego typu powstało już później bardzo, bardzo dużo i powstaje znowu jakby kolejne nawiązania do tego filmu się pojawiają, ale jeden z filmów, tak sprzed 2 lat, wydaje się, że troszeczkę ten klimat odświeża i właściwie wprowadza więcej magii niż Kevin sam w domu, a mianowicie jest to film pod tytułem Kroniki świąteczne. 2 części powstały. Film, który który jakby pozwala nam poczuć magię świąt w sposób zupełnie magiczny z perspektywy dziecka. A mówię o tym filmie w kontekście Kevina samego w domu, ponieważ pojawiają się tutaj takie akcenty, które nawiązują właśnie do tego filmu, czyli dzieci same w domu, pojawia się kamera, nagrywanie starą kamerą taką z lat 90., 80. z ręki. Są to świadome nawiązania, które właśnie mają nas wprowadzić w taki nostalgiczny klimat, nas dorosłych, a dzieciom, no dzieci mogą utwierdzić w przekonaniu, że święty Mikołaj jednak naprawdę istnieje, a do tego film udowadnia, w jaki sposób potrafi w takim krótkim czasie wszystkim dzieciom na całym świecie rozwieźć prezenty, co jest niesamowitym, niesamowitym osiągnięciem. W roli Mikołaja pojawia się Kurt Russell, pojawia się również pani Mikołajowa, ale to właśnie w drugiej części będzie miała swoją główną, powiedzmy taką większą rolę. Jest to Goldie Hawn i ta niesamowita dwójka, która znana jest z bardzo wielu naprawdę świetnych filmów, tworzy również klimat tej opowieści. Dwójka dzieciaków, tu tak pokrótce powiem, zostaje jakby wrzucona od razu w magię świąt, ponieważ jakimś cudem udaje im się przyłapać Mikołaja na gorącym uczynku, kiedy podkłada prezenty pod choinkę. No i dzieciaki wyruszają razem z nim w niesamowitą przygodę, próbując tak naprawdę uratować gwiazdkę, bo przy okazji trochę narozrabiały. I wokół właśnie tych perypetii cały film się toczy. To tu bym chciała właśnie, jeżeli chodzi o kino familijne, polecić Państwu ten film. Kolejne filmy, no to oczywiście komedie romantyczne, to ta druga kategoria, która jest bardzo szeroka. I mamy tutaj na przykład filmy z Bridget Jones, czyli Renée Zellweger w roli głównej, aż 3 części. To filmy, w których święta się naprawdę mocno pojawiają. Właśnie w czasie świąt dwójka bohaterów poznaje się, a właściwie na nowo spotyka. Czyli nasz tytułowy pan Darcy, który w nawiązaniu właśnie do filmów do książek Jane Austen, a filmów na podstawie tych powieści, jest takim klasycznym ideałem dla naszej bohaterki. No i to jest jeden właśnie z filmów, który w tej kategorii bym chciała polecić. Mamy jeszcze takie filmy jak Masz wiadomość czy Bezsenność w Seattle. One również wpisują się właśnie w takie oglądanie romantyczne we dwójkę perypetii bohaterów, którzy na początku, powiedzmy, nie potrafią się ze sobą spotkać albo się nie lubią, w zależności właśnie od fabuły. I to jest taki klasyczny motyw.
Następnie jeszcze mogłabym powiedzieć co nieco o filmach, które są animowane i one też się wpisują w kino familijne. Jest ich bardzo, bardzo dużo. Filmy takie jak Klaus, Ekspres Polarny, to są takie majstersztyki sztuki animacji, ale w tej kategorii chciałabym polecić przede wszystkim opowieść wigilijną Scrooge'a, czyli powrót właśnie do tej klasyki Dickensa, który zapoczątkował 200 lat temu historię właściwie uniwersalną, która się nie zestarzała. I w tej wersji jest też bardzo ciekawa i warta zobaczenia, czyli tu sobie trzeba zapamiętać Scrooge'a i opowieść wigilijną, oglądać co święta w przeróżnych wariacjach. Można właśnie w formie animacji również. Ważne są również tu w kolejnej kategorii filmy ze świętami jedynie w tle, takie jak Szklane Pułapki, wszystkie części, w których święta, no to jedynie pewna dekoracja dla perypetii głównego bohatera sensacyjnych, w które on się wikła. To jest film też ponadczasowy, ponieważ właściwie filmy sensacyjne, które powstały do czasów Szklanej Pułapki, nie miały takiego, miały nieskazitelnych, o bardziej tak, bohaterów, bardziej takich sztywnych, bez, powiedzmy, bez takich zahamowań. <laughs> Natomiast już po jakby tej przemianie, kiedy pojawiły się filmy jak Zabójcza broń, o, to też mogę polecić na święta jak najbardziej, tam też się święta pojawiają. I Szklana Pułapka, to mamy bohatera, który łamie wszelkie konwencje, który no, nie obawia się tego, że może wejść w konflikt ze swoim szefem, a tym bardziej z prawem. Do tego mamy problemy z żoną, które później oczywiście w jakiś sposób się rozwiązują. No i też mamy idealną mieszankę na święta. Co jeszcze? Myślę, że jeszcze w kategoriach filmów świątecznych nie mogą nie pojawić się komedie takie szalone, amerykańskie, takie pod znakiem świątecznego chaosu, też troszeczkę rodem z Kevina samego w domu, jak na przykład tu bym mogła polecić Państwu komedię z Eddie Murphym, Książę w Nowym Jorku, czy Nieoczekiwana zamiana miejsc. Wszystkie to takie wariacje na temat amerykańskiego snu i tego, jak Ameryka wygląda naprawdę, jak chciałoby się, żeby wyglądała w naszych marzeniach. To są filmy, które może nie każdemu przypadną do gustu, no bo właśnie wyrastają z takiej typowo amerykańskiej, szalonej wyobraźni.
Ale jednak już się wpisały na dobre właśnie w nasze świąteczne spędzanie tutaj czasu wieczorem. I co jeszcze? Myślę, że będziemy powoli kończyć, bo już właśnie mam dla Państwa ostatnią kategorię, która jest taka nietypowa, bo dotyczy filmów, które ze świętami nie mają wiele wspólnego, ale oglądamy je, ponieważ lubimy to, co już widzieliśmy, to, co znane i co jest fajne. I przy czym właściwie możemy spędzać czas nie tylko w czasie świąt, ale jeżeli chodzi o chociaż odrobinę takiego klimatu świątecznego, no to bardzo polecam Dzień Świstaka. Film, który wprawdzie w święta się nie dzieje, już troszeczkę od tych świąt czasu minęło, ale mamy nadal zimę, mamy nadal taką atmosferę, powiedzmy zimowo-świąteczną. Jednak główny bohater no, ma pewne problemy ze sobą, ze swoimi podwładnymi i wpada w pętlę czasową. No i tutaj widać takie nawiązanie troszeczkę do właśnie opowieści wigilijnej, do takiego ducha, który przychodzi i coś w tym z czasem nam miesza po to, abyśmy zrozumieli, dlaczego nasze zachowanie źle wpływa na innych i jak bardzo niszczymy sami siebie. Więc ten film również może być ku pokrzepieniu serc w takiej komediowej formule. Również jako komedia romantyczna się sprawdzi. Tak jak mówiłam, filmy chciałam uporządkować w różnych kategoriach, ale one się mieszają i możemy je oglądać naprawdę z przeróżnej perspektywy. No, myślę, że jeszcze mogłabym długo mówić, ale będzie okazja, żeby Państwu polecić również inne tytuły, jeżeli będziecie śledzić profil Miejskiego Ośrodka Kultury. A ja już będę kończyła. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne spotkania.